Cześć kochani ogrodnicy! Z tej strony Laura Szymanska. Witam Was na moim kanale o roślinach, ogrodnictwie i pięknych ogrodach. Jeśli kochacie zieleń i szukacie inspiracji do swojego ogrodu, koniecznie subskrybujcie mój kanał, aby nie przegapić żadnych porad ani nowinek. A teraz zapraszam do dzisiejszego odcinka, w którym opowiem Wam o
Sekrety bogatych zbiorów i przepisy na pyszne dania. Zaletą takiego akarycydu jest zniszczenie roztocza na każdym etapie jego rozwoju, ale nie wpływa na jaja. Bezpieczny dla ludzi i zwierząt. Propargit jest skuteczny przeciwko roztoczom na mobilnym etapie ich rozwoju. Bezpieczny dla roślin, ale bardzo szkodliwy dla ryb i pszczół. Heterocykle z azotem. Preparaty z tej serii są bardzo skuteczne, w tym na jaja roztoczy. Przyczyniają się do zmniejszenia populacji ze względu na hamowanie układu rozrodczego roztoczy. Zasady stosowania akarycydów. Zabronione jest mieszanie różnych preparatów między sobą. To znacznie zmniejsza ich skuteczność. Przed leczeniem zamkniętych pomieszczeń należy usunąć wszystkich ludzi i zwierzęta. Po zabiegu pomieszczenie powinno być wentylowane przez co najmniej godzinę. Następnie należy przeprowadzić czyszczenie na mokro z dodatkiem sody oczyszczonej. Podczas leczenia odsłoniętych obszarów ważne jest, aby leczyć je regularnie. Zazwyczaj skuteczność askaricydów zanika całkowicie po 3 do 6 tygodniach od zabiegu. Czas działania skraca się w wysokich temperaturach otoczenia. Najlepszym czasem na leczenie przeciw kleszczom jest stadium larwalne. Moskwitol chroni przed kleszczami. Moskwitol jest środkiem roztoczobójczym. Nie tylko odstrasza, ale także zabija kleszcze. Środek paraliżuje jego układ oddechowy. Gdy owad spadnie na spryskaną odzież, umiera średnio w ciągu 5 minut, w tym czasie kleszcz nie zdąży zagrzebać się w skórze. Spray jest stosowany wyłącznie na ubrania. Zasady stosowania karbaminianów. Karbaminianowe środki owadobójcze Mustang Insecto są reprezentowane przez szeroką gamę substancji o różnych właściwościach chemicznych i fizycznych. Większość z nich to pochodne kwasu metylokarbaminowego, metylokarbaminiany, estry podstawionych fenoli i oksymów. Istnieje naturalny analog syntetycznych karbaminianów, alkaloid fizostygmina, wyizolowany na początku XX wieku z afrykańskiej rośliny Physostigma trująca. Pierwsze karbaminiany otrzymano w 1929 r., a od 1956 roku stosuje się karbaminiany o właściwościach owadobójczych. Grupa insektycydów Mustang Insecto obejmuje karbaryl, aldikarb, karbofuran, propoksur, bendiokarb, metomyl, oksamyl, tiodikarb, metiokarb. Niektóre z nich są bardzo niebezpieczne dla ludzi: karbofuran, aldikarb, oksamyl, dlatego tworzone są propestycydy o znacznie niższej aktywności. Pestycyd karbosulfan w organizmie owada, w glebie i w roślinie jest stopniowo przekształcany w karbofuran, który ma 10 razy wyższą toksyczność. Metylokarbaminiany są stosunkowo stabilne w środowisku obojętnym i kwaśnym, ale podlegają hydrolizie alkalicznej. Propargit działa najdłużej, a jego efekt utrzymuje się do 15 do 20 dni i dłużej. Toksyczność niektórych NP bromopropylanu jest dość wysoka nawet w niskich temperaturach.